Dobry widzowie! Witam was! Dzisiaj będę świętym Mikołajem! Tak, ale ktoś mi właśnie ukradł sanie. I właśnie jestem przestraszony. Ktoś mi ukradł moje sanie, a przecież... O nie, to na pewno musiał być Grinch, który mnie nie lubi, nie lubi świąt! I, i chce mnie zniszczyć, więc... Ale dzisiaj tak widzowie w ogóle. Widzowie, dzisiaj tak w ogóle będziemy e, jeździć chyba jakimś autem, bo niestety to nie mam zbytnio moich sań, więc weźmy sobie ten taki. Nie wiem, niech weźmy sobie taki. Nie mam sań, więc... Bo Grinch mi ukradł, więc jedziemy tylko do grzecznych dzieci. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Trzeba być uśmiechniętym. Ojej, oj, żeby mnie nikt nie zauważył. Damy jej prezent. Pójdźmy tam, jak nikogo nie ma. No to ktoś tu najwyraźniej nie chce prezentu. Ale sobie odpocznę. E, dobra, idę do mojego. Hihi, dobra, idę do jego autka. Szybko lecę. Uciekam jego autem. Grinch jest tylko najlepszy. Wszyscy mnie lubią. Ha, ha, ha. A tego Mikołaja nikt nie lubi. Nie będzie lubić. <laughs> Ale to było śmieszne. Ha, ha, ha. Dobra. Co tu robi? Yy... Co? Co to robi? Samochód Mikołaja. Przecież to nie jest jego dom. On przecież, widzowie, mieszka w Laponii. O co chodzi? Widzowie, powiedzcie mi, gdzie jest Mikołaj, bo ja nie wiem.
O nie! To jest dom Grincha. Muszę się skradać. Hmm. A czy ja kogoś widziałem? Gdzie jesteś, elfie? Muszę zadzwonić do tygrysa. Halo, tygrys? Przyjedź. Szybciej. Okej. O Jezu. Jak dużo tej drogi. O, siema, czemu ty jesteś przebrany za... Czemu ty jesteś przebrany za... Elfa? A, właśnie wcześniej się przebrałem, bo znalazłem jakieś przebranie elfa i się przebrałem, no nie wiem. Znalazłem. Ale dobra, wezwałem cię tylko tu, że tam jest taki elf i trzeba go złapać. Uj, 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 chyba mnie zauważyli. No to ja uciekam. To nie do Mikołaja. Halo, Mikołaj. Co jest?
Ej, a gdzie jest mój samochód?
Nie wiem, Grinch go ukradł. Jak Grinch go ukradł? No normalnie ukradł. A gdzie jesteś teraz? Koło jego domu, prawie. Um, ja nie mam sań, bo Grinch mi ukradł. Właśnie wiem, ale ja się ukrywam, żeby oni mnie nie zauważyli. Spokojnie, ja zaraz tam do ciebie przyjadę, bo akurat mam jeszcze kilka takich fur. Dobra, pa. Ale szkoda. Dobra, czekam na Mikołaja. Okej. Przyjechałem. Elfie, ja już idę. Słuchaj, Elfie, nie wiesz, co się stało. Co się takiego stało? No bo po prostu mi ktoś zajumał yy, auto, a to był Grinch, wiem, ale jeszcze nie do tego, to nie Grinch jeszcze, ale ich pomocnicy, bo on ma pomocników, rozumiesz? Okej, ale ja go tam widziałem, o tam jest. Widzisz, Mikołaju, on tam jest. I właśnie on ukradł twoje auto. Czy ja tam właśnie widzę elfa i jeszcze Mikołaja?
Ja w sumie też ich widzę.
Dobra, lecimy do nich. Siadaj. Siadaj jeszcze. Siadaj. Jedziemy.
A, tu jesteście. Chodźcie tutaj.
Uciekamy!
Tak jest. Ja uciekam. Nie musicie uciekać. Wystarczy tylko moją różdżką was skurczyć. Ciebie, Mikołaju? Dobra, jest, zniknął. I ciebie. Dobra, możemy iść. Ale jeszcze tego, Boże mój. Nienawidzę świąt. Dobra. Lecimy. Zniknęli do mojej bazy. Gdzie jest twoja baza? Co ty zapomniałeś? Nie, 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 absolutnie, wiesz? Aha, spoko. Moja baza jest tam dalej. Dobra, lecimy! Moja baza jest oczywiście w policji. Ale tam są policjanci. Nie, nie ma. Jak to ich nie ma? No nie ma, normalnie. Gdzie oni są schowani? Nie. Chodź za mną. Są tutaj, ale was nie otworzę. Proszę, wypuść nas, proszę.
No właśnie, proszę nas wypuśćcie.
Siemka, to ja, Kartonik. Jeżeli wam się filmik spodobał, dajcie superowej łapki w górę i oczywiście subiczka. Więc już się żegnam. Pa, pa widzowie.